Cześć siemanko, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku dość nietypowo, jeśli chodzi o mój kanał, ale będzie prezentacja odkurzacza piorącego Parkside'a z Lidla za czterysta złotych. Jest to model P W S dwadzieścia B dwa. trzy lata gwarancji, tak jak już wspomniałem, czterysta złotych. Przejdziemy sobie do tego, co znajduje się w środku, a potem przy wykorzystaniu chemii, no z którą akurat ja używam, jeśli chodzi o pracę przy samochodach, sprawdzimy, jak on sprawdza się w tych warunkach. Zacznijmy od otwarcia kartonu. Zobaczymy sobie, co wchodzi w skład naszego zestawu. Oczywiście odkurzacz za czterysta złotych piorący versus Kärcher na przykład za dwa tysiące bądź jakaś tam wersja tańsza za czterysta, no to nie ma się co tutaj, yy, za tysiąc. Nie ma co tutaj za dużo porównywać. Mamy tu jakąś saszetkę z chemią do pewnie płukania, jeśli się nie mylę. Środek do czyszczenia dywanów i tapicerki W pięć, taka pewnie próbka. Wąż z przewodem, który podaje nam do dyszy środek piorący. Co tu mamy? Jest jakaś rureczka. Druga część tej rurki. No i sam odkurzacz. Jest tutaj uchwyt, dzięki któremu możemy sobie w łatwy sposób go przenosić. Kabel. Tu gdzieś było nawet napisane, ile ten kabel ma długości. siedem i pół metra, także sporo, sporo. Zaoszczędzi to nam, jeśli chodzi o przedłużacz. Tak wygląda on generalnie z zewnątrz. W środku już nic nie ma, także myślę, że jeśli chodzi o samą konstrukcję w środku, warto otworzyć i pokazać. Poczekajcie, tu mamy zbiorniczek na wodę i w środku mamy różne końcóweczki. Mamy typową końcóweczkę do prania dywanów, dosyć szeroka. Tu widzę końcóweczkę do takiej tapicerki, powiedzmy samochodowej, wąska, takie mniejsze powierzchnie. Końcóweczka do odkurzania. Kółeczka, które sobie potem zmontujemy. Kolejna końcówka do odkurzania, trochę węższa, szczelinowa. No i oczywiście filterek do pracy na mokro. I jeszcze woreczki, jeśli chodzi o odkurzanie. Instrukcja. No i chyba to wszystko z tego, co tutaj widzę. Dokładnie tak. Nie ma co tu się za dużo rozgadywać na ten temat. Przejdziemy sobie do testowania.
No i przechodzimy, słuchajcie, do testów. Za mną już wypranie dwóch tapczanów plus dwóch foteli. Także coś tam mniej więcej już tym sprzętem podziałałem. No i czas na dywan. Trochę sobie zadanie utrudniłem, bo jest to dywan z długim włosiem. Więc jak wiecie pewnie, jeśli ktoś z Was taki dywan ma, no to jest on trudny dosyć w utrzymaniu. W samym odkurzaniu już tak naprawdę ciężko jest wydobyć ten kurz i tak dalej z tych długich włosów. Ja generalnie korzystam z chemii A D B L-a, pre-spraya oraz Textile Rinse'a, czyli takiego płynu, który wypłukuje nam tego pre-spraya, którego spryskujemy na początku. I dokładnie tak, spryskujemy, szczotkujemy, odstawiamy na pięć minut, po czym właśnie przechodzimy do prania. No i metodą, jaką ja się posługuję, jest, są dwa przejazdy. Jeden przejazd w tym kierunku, drugi przejazd w drugim kierunku na krzyż i potem dwa przejazdy już na sucho z wyciąganiem wody, no i tego środka płuczącego. No, dzisiaj użyję końcówki tej szerokiej, ona ma tutaj dodatkową taką przyssawkę z delikatnym włosiem, który właśnie, przynajmniej tak mi się wydaje, powinien jeszcze bardziej wyczesywać z tych naszych długich włosków ten brud. No i co? Do dzieła! Zobaczmy, jak to będzie w praktyce.
Ok, pranie mamy już za sobą. E, umieściłem dywanik na folii, żeby jak będzie sobie schło, żeby nie oddziaływało to na panele w żaden sposób. Chociaż podejrzewam, że i tak by się nic nie stało. E, natomiast samo pranie, jak widzieliście, przeprowadziłem w dwóch etapach. Dołożyłem kolejne dwa przejazdy. Dlaczego? Trochę z eksperymentu, trochę dlatego, że jeszcze ten brud cały czas był wciągany, więc postanowiłem, że sprawdzę, jak to będzie, jeśli znowu spryskamy go ponownie i jeszcze raz zrobimy takie dwa przejazdy na mokro i dwa na sucho. No i co? Było już zdecydowanie lepiej, natomiast już trzeci raz na pewno bym tego nie zrobił, bo od spodu mm, mocno byśmy go przemoczyli. Na razie jest, myślę, ok, ale w niektórych fragmentach delikatnie już widać, że ta woda dosyć tam się dostała. Także żeby nie przemoczyć, zwłaszcza jeśli chodzi tu o tapicerkę samochodową, czy jakieś fotele, czy tapczany, warto już kolejnych etapów takich nie robić, żeby ta gąbka nie dostała wilgoci, no bo wtedy też ciężej jest to, yy, ciężko jest to czyścić, bo ta gąbka jednak w sobie ten brud ma i można tak płukać, płukać bez końca. Yy, dlatego myślę, że na takich dwóch przejazdach to się by zakończyło. Chociaż tapczan myślę, że i tak warto tylko jeden, znaczy te dwa przejazdy, raz w tą stronę, raz w drugą, potem na sucho dwa razy i, i myślę, że to jest ok. Tutaj sobie poeksperymentowałem z tymi dodatkowymi jeszcze dwoma przejazdami na mokro i sucho. I co mogę powiedzieć? Na pewno dużo zależy od tego, jak ten dywan odkurzymy wcześniej, jak on mocno, jak ten mocno kurz był w niego wbity. Mm, bo nie ukrywam, że coś tam na pewno jeszcze widzę zostało, ale to już może potem na sucho jeszcze go raz odkurzę i zobaczymy, czy coś tutaj to dało. Na pewno dało, efekt jest naprawdę fajny. Nie ma tego już zbyt dużo, ale jednak widać jakieś tam pozostałości jeszcze są. Ale to też mówię, długie włosie tego dywana nie ułatwia nam zadania. Nawet nam się zrymowało. Myślę, że jeszcze jakiś test na pewno tapczana zrobimy i będę montował ten film, żebyście mogli sobie coś o tym urządzeniu wyrobić jakąś opinię. Natomiast samo podsumowanie będzie na końcu. Mam kilka plusów, mam kilka minusów tego urządzenia. Na razie, na razie myślę, że to jest naprawdę fajny sprzęcik, zwłaszcza że kosztuje niewiele. Ale ostateczne podsumowanie zostawiam na sam koniec. I mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym urywku, tym razem z tapczanem. No i moi drodzy, czas na tapczanik. Pozwolicie, że zrobię mały fragmencik przy Was, żeby Was nie zanudzić długością materiału. Zrobimy sobie tutaj, podzielimy ten tapczan na sześć części i jedną z nich sobie Zrobimy wspólnie. No i dobra, zaczynamy tradycyjnie dwa przejazdy na mokro i dwa na sucho. Czas na podsumowanie, słuchajcie, będzie krótko, zwięźle i na temat. Zacznijmy sobie od może największej zalety, czyli ceny. Ja za odkurzacz zapłaciłem czterysta złotych, aktualnie on kosztuje chyba pięćset z tego co się orientowałem. Dokupiłem chemię, czyli A T B L-a, o którym już tam temat był poruszony.
E, czyli razem około pięciuset złotych wydałem na ten zestaw. No i do tej pory od-, wyprałem pięć tapczanów i trzy dywany, także jakbyście sobie policzyli ekipę, którą trzeba byłoby zamówić, no to pewnie rachunek byłby, e, większy, albo przynajmniej by się nam już to zwróciło. Także sprzęt można śmiało powiedzieć, że jest już, e, zarobił na siebie, że tak to powiem. E, no ale oczywiście podczas użytkowania zauważyłem też pewne minusy tego sprzętu, e, a mianowicie jednym z takich dosyć uporczywych, e, problemów to jest ten zbiornik, który teoretycznie ma pojemność dwudziestu litrów, e, dwudziestu litrów, no a w praktyce wychodzi, wychodzi na to, że po około takich dwóch pełnych zbiornikach czterolitrowych, e, jeśli dalej powiedzmy kontynuujemy naszą pracę i przy trzecim, trzecim zbiorniku, czyli już teoretycznie ponad ośmiu litrach wody, e, ten poziom wody podchodzi już pod ten filtr, który niestety pod, jeśli już namoknie po jakimś czasie, to zsuwa się samoistnie, co dosyć utrudnia pracę, bo automatycznie słychać, że ta praca tego silnika się zmienia. Oczywiście trzeba wyłączyć, opróżnić i tak dalej, żeby oczywiście tam woda do środka się nie dostała. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jest. Yy, no więc tak, dwa pełne zbiorniczki i ja wtedy już opróżniam ten zbiornik z brudem. Yy, to taka dosyć ucią-, uciążliwe było, ale generalnie idzie się przyzwyczaić. Yy, potem już jakby nie było z tym problemów, ale początki takie właśnie były nie dos-, takie no niefajne, bo myślałem, że dwadzieścia litrów to właśnie ma to do siebie, że to będzie dwadzieścia litrów, jednak nie było. Yy, kolejną wadą, yy, jest to złącze, bo słuchajcie, na początku po jakimś czasie samo mi się to odkręciło. Ten wąż tutaj jest wkręcony w to tutaj i tak się trochę zdziwiłem, że samo z siebie to się odczepiło. Myślałem na początku, że to się po prostu wyrwało, ale to jest wkręcane i po prostu jakoś samoistnie pewnie przez to, że się trochę ten wąż pociągało i tak dalej, no to wyskakiwał. E, no oczywiście te złączki, tak jak na przykład macie tutaj dysze, tutaj, e, one trochę też przeciekają. Oczywiście nie jest to jakieś tam, nie leci z tego pełno wody, natomiast jakieś tam pojedyncze kropelki się zdarzają. E, jeśli jakąś tam powierzchnię sobie czyścimy, no to, e, często bywało tak, że właśnie jakieś tam krople tego płynu, tej wody z dodatkiem gdzieś tam skapnęło, ale myślę, że potem jak już wiedziałem, że tak się dzieje, no to uważałem. E, no ale jakoś jakby tych złączeń, no nie jest na jakimś tam najwyższym poziomie, ale też cena, e, równa się coś, no nie jest to Kärcher za dwa tysiące, więc tutaj z tyłu głowy należy mieć to, że, e, No płacimy znacznie mniej za coś, więc nie ma coś, nie ma, nie ma co oczekiwać, że będzie to sprzęt z jakiejś najwyższej półki. Natomiast ogólnie rzecz ujmując, jestem z tego mega zadowolony. Bo tak jak już wspomniałem, kwota nie jest jakoś wygórowana i można za całkiem małe pieniądze czyścić już sobie chociażby w swoim własnym, w swoim własnym domku, poczyścić sobie te wszystkie wypoczynki. Jak najbardziej nam się to zwróci. Jeśli chodzi o właśnie zużycie wody, to na tej małej ssaweczce, no to dosyć, powiem Wam, często trzeba było wymieniać ten zbiorniczek. Chyba na cały tapczan wychodziło tam kilka, cztery, pięć, sześć takich zbiorniczków, w zależności jak szybkie były przejazdy. Natomiast przy dywanach polecam Wam tą szerszą końcóweczkę, jeśli macie duże dywany oczywiście. Wtedy tej wody znacznie mniej, yy, znacznie mniej schodzi. No i tutaj możemy sobie tą nakładeczkę ściągnąć i mamy taką zwykłą. Tutaj jest nasadeczka do takich jakby jeszcze z taką szczotką, która też ładnie wyczyszcza nam ten yy, dywan. No i summa summarum, w przypadku takich odkurzaczy trzeba pamiętać, że znaczną część roboty, no to oczywiście jest chemia, yy, która jest jakby nieodzownym elementem tego czyszczenia. No i warto właśnie przed tym zaopatrzyć się w dobrą chemię, yy, bo zaoszczędzi nam to sporo czasu. Yy, no i tak jak już widzieliście moją technikę prania, no to wcześniej właśnie jest oprysk takiego prewosza, szczotkowanie, żeby ten brud wzruszyć. Potem yy, chwilę odczekuję, no i właśnie przechodzę do prania yy, i jak najbardziej yy, efekty są, no jestem w szoku, że są tak dobre, bo tylko chyba jedna taka delikatna centka jakaś tam nie zeszła, aczkolwiek mam wrażenie, że jest to wada materiału na jednym z tych pięciu tapczanów, więc jakby nie zaliczam to tego, że sobie odkurzacz nie poradził, bo wydaje mi się, że to była właśnie wada materiału. No a ze wszystkimi plamami do tej pory sobie świetnie poradził, więc myślę, że zakup jak najbardziej na plus. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Nie przynudziłem Was zbytnio, zostawiliście łapeczkę, subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie widzieliście. No i jeśli chcecie, no to oczywiście będą, będzie więcej testów yy, narzędzi Parkside, bo jeszcze kilka kluczy, klucz udarowy chyba mam, mam wkrętareczkę, mam jakiś kompresorek do pompowania opon. Jak najbardziej możemy sobie to potestować. Yy, dziękuję Wam, że byliście. Trzymajcie się, cześć.